Siema, z tej strony Pajak 2, a dziś ze mną jest...
Pajak 99.
No, więc dzisiaj będę grał z moim kuzynem na Blitzach. Chodź. Chodźże. Jezu, jakiś ty małomówny. Jezu, kto to? Ktoś chyba kurczaka piekł. <laughs> Ej, widzisz mapę 90. Uj. 233?
Tak.
Bijaj. S, G. Fuck. G, W, O, T, E. S, G, W, T. <clears throat> Ja biorę ninja jak zwykle.
Ja też.
Spoko. I napiszę im, żeby pisali S, G, W, T.
Ej, polski pingwin!
Fajnie.
Piszę.
Napisałem im, żeby pisali S, G, W, T. I idziemy tam. Widzisz mnie?
No.
No to idziemy tam za ciebie. Tylko nie teraz, tylko dopiero kiedy weźmiemy ity.
Dobra. Startuj!
I to jest podróba polskiego pingwina, jakby co. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tak, fuck, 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 fuck.
Skrzynka!
Jest, coś mam, coś mam, coś mam, coś mam, coś mam, coś mam.
A ja mam jedzenie!
Też mam. Czekaj, bo tu jest jeszcze jedna. Jest! Jest, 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 jest. Jeszcze jedna tam jest. A już pusta. Dobra, chodź, uciekamy!
Lecę! Come on!
O Jezu. Śmieszki ci! A nie, to nie działa. Z jajka cię!
Ej, daj mi coś!
Masz spodnie. Masz ciastko jedno.
Mam dużo jedzenia.
Dobra, nie, olej, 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 olej. Olej tam. Chodź, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Idziemy. Arbuz. Czekaj. Moja.
Mam...
Masz połowę.
Ten ma perłę.
Fuck, kogoś tutaj widzę. Uciekaj!
LOL!
Nie! Fuck, uciekaj, nie obracaj się!
Mam miecza!
Też mam miecza.
A on nie ma zaś.
Dobra, chodź, idziemy na niego. Teraz... Ej, czekaj, muszę na ciebie kompasem kliknąć.
Dobra.
Ej, on tam płynie!
Gdzie on płynie?
Na statek!
Aha, no to chodź tędy. Fuck you. Ej, alfa, to ty. Klikłeś mnie kompasem?
No.
Oko. Chodź na statek, zabijemy go. Masz perłę. O Jezu.
O fuck.
To moje perły. Łapaj jedną perłę. Rzuciłem. Fuck, to jest chleb. Rzuciłem ci. Idę na statek.
Czekaj, bo on gdzieś po statek podpłynął.
Ale ja idę na.
No dobra. Jest!
Fuck, pół serduszka. Chroń mnie.
Płynę! Patrz tą perłą.
Płyń tu, bo ja mam mało HP. O.
Typ! Nie!
Chodź tu.
Ktoś mnie w łuku!
Dedłeś?
Nie.
Fiu.
Dedłem.
O, fuck. O nie, no! Nie, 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 nie! O, jaki fuks. Fuck. Trzeba się stąd szybko stleniać. O Jezu, ja stąd spadam. O Jezu! Kto tu... O, fuck. Ktoś tutaj wejść próbował. Widziałem. Zjem se ciasto. O Jezu, no i co ja teraz zrobię? What the... On ma... O, nie trafił se. On ma łuka.
Ty też masz. On mnie zabił.
Ja nie mam łuka.
On ma tak mnie zabił.
Fuck. Fuck. O, spadaj! Lol, czemu? O, jest. No. Oni tu idą. Fuck, fuck, fuck you, fuck. A, gin!
On mnie dead.
Teraz tylko na ciebie została kolej.
Z łuku.
Gin! A, fuck, fuck, fuck you. Gdzie on jest? O mały włos. Jezu.
Jezu. Co to? Po co mi złoto? Fuck. O nie, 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 nie. Ja tak się nie patrzam, bo zaraz mnie ktoś zaciśnie od tyłu, no i będzie po mnie. Za niedługo Blitzstar, jest! Idę na spawna.
Jeśli dożyjesz.
No, jeśli dożyję. Myślę, że mi się uda przeżyć. Jezu! Fucking. Niedaleko ktoś jest! Jezu! To już mój drugi filmik. <laughs> Jezu! Boję się, bo ktoś się tam patrzy. Albo tylko mnie kompas cygani. Nie, no kompas by mi nie cyganił. O, jest blitz, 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 blitz. Chodź tu do mnie. Też cię lubię, Blitzie. Chodź do mnie. Ja chcę Blitza. O, lol. No lol, nie ma Blitzstara. O. Nie mam melonów, fuck. O. Może mi się uda znaleźć Blitzstara. Fuck. A ktoś już znalazł?
Nie.
Fuck. Nie mam go. Idę do jakiegoś typa. A może on będzie miał. Oby. Bo jak go zużył, no to już mam przesrane. Co on jest w sojuszu? Nie, zdaje mi się chyba. Lub jest, nie wiem, nic, nic nie wiem. <clears throat> Fuck, gdzie on jest? To niemożliwe, że on... Ach, chyba już wiem, gdzie on jest. Tak, już go widziałem. Jezu, nie lubię takich porąbanych gór. Ech. O. Gdzie on jest? What the fuck? Tu jest pan.
Widziałem. Nie chcę pewnie. Widziałem go, lol.
Jest!
To jest w dziurze.
On był w dziurze.
Fuck! Aaaa!
Nagrywamy dalej?
No. Ten. No to chodź przy mapach.
Ale wszyscy, no nie na wszyscy.
Też kliknę na wszystkich. O, jest.
O, jest.
Widzę, skakaj.
Widzę cię.
O, dobra. Chodź, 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 chodź.
Tu.
Tutaj.
Tu, wyżej.
Widzisz mapę 23?
No.
To wbij.
Biłem.
Gdzie ty być?
Siema.
Ja sobie biorę klasę ninja.
Świnia nie.
Niuniek! Daj, bierz szybko klasę!
Zabrałem.
Aha, spoko.
Świnia!
Oj tam, oj tam zostawią. Ona jest biedna.
Świnio!
Jest za tobą skrzynka?
Ej, za tobą jest świnia. Nie, już znikła. Startuj!
Nie, jest tutaj świnia.
Ale u mnie znikła.
<clears throat> Mam toporek! Chodź, szybko, prosto! Przed ciebie, Niuniek. Przed ciebie tutaj szybko! O, złoto.